Programowanie neurolingwistyczne ma tą jedną wadę z mojej perspektywy, gdy e, siedzi praktyk i siedzi klient i praktyk mówi: chodź, oduczę cię nałogu palenia, albo chodź, zdejmę ci fobię na węże, chodź, przestaniesz żreć te pazury, chodź, nauczę cię czegoś. To klient może pomyśleć sobie: dobrze, zaprogramuj mi mój umysł na nową rzeczywistość, nowy nawyk, nowe umiejętności, nowego ja. Skoro to ma zadziałać, więc zadziała. No i ten praktyk robi co trzeba zgodnie z instrukcją. Ten klient chce się pozbyć, czy nowego, nowy, nowy nawyk zdobyć, cokolwiek chce dokonać jakiejś zmiany, siada i zgodnie z instrukcją wszystko robi i przychodzi do niego po trzech miesiącach i mówi: nie zadziałało. Dlaczego tak może się dziać? A to dlatego, że ów praktyk zapomniał zainstalować temu klientowi najważniejszy element, który z mojej perspektywy w N L P jest często pomijany. Że odpowiedzialność za zmianę w stu procentach ponosi ten, którego zmiana dotyczy. Jeśli jako praktyk weźmiesz odpowiedzialność, chociaż część odpowiedzialności za tą zmianę, w twojej głowie ma być sto procent, ale u klienta ma być też sto procent. Dopiero wtedy jest szansa, że zmiana będzie trwała.